Hej, cześć, witajcie w dzisiejszym filmie zagram sobie w Ark Survival Evolved. Jest to single player, bo na multi nie mam za wielu serwerów. No i co? Zaczniemy sobie po prostu serię. Ustawienia mam... Właśnie nie pamiętam, jaki mam exp, ale mam drop razy 3. No i jesteśmy na zwykłym The Island. Jak ktoś nie wie, co to jest Ark, to naprawdę dużo rzeczy w życiu stracił. Bardzo fajna gra, polecam. Dobrze, ja tu zbiorę parę materiałów i widzimy się po prostu, jak będę miał jakieś podstawowe przedmioty. Dobrze, jesteśmy już po zebraniu podstawowych rzeczy i teraz chciałbym zabić tego parazaura. Potrzeba nam skóry, tylko niestety on będzie uciekał, ale ma bardzo mały poziom. Dobra, nie żyje. No i możemy sobie z niego skórę zebrać. Może ze 100 skóry będzie? No, nawet... O, bardzo dużo skóry. 200 prawie. Dobra, czyli jesteśmy w miarę ustawieni. Tutaj widzę jeszcze jednego parazaura, ale jego akurat już bym chciał oswoić. Jakby ktoś nie wiedział, jak się... O Jezu, muszę Fortitude'a. Muszę się ogólnie napić. Jakby ktoś nie wiedział, jak się oswaja w Arku, to po prostu trzeba większość dinozaurów, bo są wyjątki, na przykład wyjątkiem... Nie, czekajcie, jakie może być wyjątki? Małpy są wyjątkami, diplodoki są wyjątkami, no trochę ich tam jest. Że do nich musisz podejść i im dać jedzenie. Lystro na przykład. Dobra. I spróbujemy go oswoić. Musimy go ogłuszyć i go nakarmić. On ma tylko 18 poziom, ale chciałem zrobić bola. Bola jest dość potrzebną rzeczą, ponieważ dzięki temu możemy po prostu unieruchamiać zwierzęta. Dobra. Skraftuję sobie też maczugę. Ona też jest do oswajania i ona jest dość spoko, ale polecam proce, bo jednak co jak co, procą więcej zdziałacie. Muszę jeszcze zebrać trochę poziomu, dlatego widzimy się, jak już się napiję i zabiorę ten poziom. Dobrze, zbliżam się już do tego parazaura. Tylko teraz tutaj nie widzę. W ogóle umarło mi się. Nie pytajcie jak. O, widzę go. Spadłem z niewielkiej wysokości. To jest właśnie magika Arka. Dobrze. Gdzie jest ten parazaur? Gdzieś on tutaj... O, tu jest. Parazaur na początek jest w miarę git. W sensie jego siodło... A w ogóle jaki ładny kolorek ma. Jego siodło jest dość tanie. I on ma fajny taki skaner. Czyżby... Co tak się nie chce paść? Chłopie, pada. Niektórym dinozaurom najlepiej w głowę celować, a niektórym nie. Ale to już sobie na internecie możecie sprawdzić. Naprawdę, z niektórymi jest różnie. Dobrze, dajmy mu jagody. Nie pamiętam, które najbardziej lubił.
Bardzo dużo HP mu zdjęliśmy. Dobrze, on tu się oswaja, a my w tym czasie idziemy pozbierać sobie materiały na jakiś podstawowy dom. Dobrze, jesteśmy już po krótkiej przerwie. Nie wiem kiedy, ale oswoił się nasz parazaur. I tu chyba mnie coś goniło. Dobra. Ogólnie myślałem na niego zrobić siodło. Parazaur. Ono jest dość proste, tylko oczywiście nie mam fibera. Więc ja go tak na szybko pozbieram, nawet nie będę robił cięcia, bo to jest mało zbierania. I po prostu dorobimy sobie i strzały, i siodło. O kurde. O, tam widzicie Diplodoka, można do niego podejść. A tu jest niestety, kurde, nie pamiętam jak on się nazywał, ale nie chcę mieć z nim spotkania. Dobrze. Parazaur. I robimy. I dalej bym zrobił parę strzał, bo po prostu do łuku się bardzo mi przydadzą. No i co? Ja sobie zrobię na niego siodło, pokażę wam tylko jak to wygląda. I będziemy sobie lecieć gdzieś w trasę. I będziemy po prostu szukać miejsca na dom. Mam już jeden pomysł, w ogóle patrzcie na moje łapy. Mam już jeden pomysł, ale zobaczymy się już tam na miejscu. Zobaczcie, tak na parazaurze się jeździ. I tak można skanować, czy w pobliżu nie ma żadnych... Są wrogowie. To może ja będę szedł. Dobra, to widzimy się, jak już będę w miejscu, gdzie będę chciał mieć dom. Dobrze, jesteśmy już po przerwie i miałem dwie dziwne sytuacje. Pierwsza była taka, że zaczęła mi niebotycznie spadać woda. Druga jest taka, że zaatakowały mnie dwa raptory. Ale jednego zabiłem, a jeden sobie tak uciekł. W ogóle oswoiłem sobie też Dilo. Mam dość mały poziom, ale liczę, że do obrony na początek będzie dość git. I w tym miejscu, Pako, jeżeli to oglądasz, to wiesz, co to jest za miejsce. Będę sobie budował po prostu bazę. Ale baza to już chyba na kolejny odcinek, bo teraz to tak w sumie nie mam materiałów. A zanim to wszystko bym nazbierał, to trochę czasu by minęło. Odblokuję sobie wszystkie engramy najważniejszych rzeczy. Ogólnie polecam wam na serwerach PvP albo PvE budować sobie od razu domy albo z kamienia, albo z drewna. Bo domy z tecza są po prostu kompletnie niepotrzebne. Bo bardzo szybko się je niszczy i wiele razy spotkałem się z sytuacją, że idę sobie i po prostu wszystkie słomiane domy są rozwalone. Nawet takie, co miały z 10 minut. Po prostu bardzo szybko to ludzie rozwalają. Ale na zwykłym arku w sumie też nie radzę budować słomianych, bo po prostu dinozaury niektóre mogą wam wjechać i to rozwalić. Kiedyś miałem taką sytuację, że miałem bazę z kolcami i dwa trajki mi wjechały, rozwaliły mi kolce i rozwaliły mi teczową bazę. Więc... Co to było? O nie, kompi. Kompi takie małe gówno. No ale z nich sporo skóry dropi. Dobra, ja dotnę te drzewa, zrobię wam po prostu przyspieszenie, bo już nie ma co robić cięć. No to widzimy się po przyspieszeniu.
Night is not forever, at least we are together. I know I'm not alone. I know I'm not alone. Anywhere, whenever, apart but still together. I know I'm not alone. I know I'm not alone. Unconscious mind, I'm wide awake. Wanna feel one last time. Take my pain away.
Dobrze, jesteśmy już po przyspieszeniu i robimy sobie nasz domek. Ogólnie chcę zrobić go 8 na 8. A właśnie nie wiem, czy mi się uda. Znaczy 8 na 8. Co ja gadam? O, tu jednej podłogi mi nie starczyło. To muszę dorąbać. Jedna podłoga i do tego na pewno to i to. Najgorsze zawsze jest z dachem. Ja nie lubię dachu w arku robić, szczególnie jak robię dwupiętrowy dom. Halo, postaw się. Dobra. Jak na razie robimy sobie taką bazę, ale w przyszłości będziemy mieli ładną. Taką mam nadzieję oczywiście. Dobrze, zbudujmy tutaj wszystkie ściany. Tu będę robił wejście, więc tutaj zostawię. I to będzie na dwa domy. Teraz postawię drzwi. I widzimy się już chyba w kolejnym odcinku. Pamiętajcie o zasubskrybowaniu tego kanału, zostawieniu łapki w górę, komentarza. Cześć!